Nazywam się Krzysztof Szozda, <clears throat> możecie mnie kojarzyć bądź nie kojarzyć z, z kanału ArchiHelp. No i będę popełniał film. To, co teraz widzicie, to jest strona mojego kanału, już zakładka wideo. I tutaj znalazło się kilka filmów, które możecie obejrzeć w międzyczasie, czyli tok postępowania w Archicadzie. Jak widzicie, tematy są różne. Tok postępowania w Archicadzie, jak szybko pracować w Archicadzie, czym jest B I M, Archicad i Google Maps i tak dalej. Widzicie, że większość filmów nagrywana jest w samochodzie, część filmów, tak jak tutaj, nagrana jest na stajni. No i jest kilka, kilka tematów, kilka tematów z pracy. Dzisiaj będziemy, czy będę popełniał film troszkę nawiązujący do w sumie do trzech czy do czterech filmów, jeżeli chodzi o, o pracę z, z projektami. Pierwsze, posadzka betonowa czy anhydryt. Tak jak było to mówione, nie ma to, nie ma to większego znaczenia, jeżeli chodzi o projektowanie w Archicadzie. Strop żelbetowy czy Ackermana, tutaj kwestia, kwestia parametrów. Zaczniemy od ceramiki, czy temat pod tytułem ceramika czy gazobeton. Jeżeli włączymy sobie nowy, z nowego Archicada, jak widzicie, ja filmiki robię w większości na, na osiemnastce. No, włączamy się, mamy wszystko ładnie powłączone, czy to jest osiemnastka, czy to jest dwudziestka, czy to jest cokolwiek innego, nie ma to większego znaczenia. Teraz tak, dla naszego filmu zrobimy sobie małe pomieszczenie. To nasze, nasze pomieszczenie będzie miało na zewnątrz na przykład sześćset pięćdziesiąt na, nie wiem, na czterysta pięćdziesiąt, czyli takie, takie małe, małe byle coś. I fizycznie zrobimy sobie w ten sposób, że jako, jako ścianę co my sobie zrobimy? My sobie zmienimy środek rdzenia na linię rdzenia na, znaczy linię, nie ścianę na środek rdzenia, po czym wymienimy sobie na ścianę ceramiczną, ściana ceramiczna, ściana fundamentowa, ściana zewnętrzna, ceramiczna dwuwarstwowa. Ok. I teraz jaka jest różnica między projektowaniem z taką ścianą a, a inną? Różnica jest dokładnie taka sama jak w przypadku projektowania ze ścianą z ceramiki dwuwarstwowej, albo, znaczy dwuwarstwowej, trzydziestocentymetrowej albo dwudziestopięciocentymetrowej. Zauważcie, że po zmianie wszystko nam się pięknie, ładnie dopasowało. Dlaczego? Dlatego, że nasza ściana, czy nasz bloczek tutaj, to jest tylko i wyłącznie wartość. Mamy Mamy rozwiązaną całą sprawę w ten sposób, że mamy materiały budowlane. Tych materiałów jest dużo. Mamy bloczki ceramiczne, mamy bloczki betonowe, bloczki beton konstrukcyjny, także troszkę, troszkę tego tutaj jest. W momencie, jeżeli ja bym chciał mieć nawet na zestawieniach bloczki gazobetonowe czy gazobeton, po prostu robię sobie nowy, nowy materiał, kopiuję sobie ten obecny, piszę gazobetonowe, daję na OK, mam, tu mam beton, tutaj mam beton, w tym momencie ja sobie zmienię go na farbę jasna szarość. No i co? I mam, mam mój element, mam mój element gotowy. W momencie, jeżeli wracam z powrotem tutaj struktury warstwowe, mam ceramiczną dwuwarstwową, mam żelbetową dwuwarstwową i to jest ściana zewnętrzna. Mam beton komórkowy, beton komórkowy dwuwarstwowa. No, więc ściana tutaj jest tak jak zrobiona tak jak powinna, z tym, że tutaj jeżeli mamy ścianę beton komórkowy dwuwarstwowy, jedna mała taka uwaga, mamy wełnę mineralną. Ja bym akurat wolał, żeby w tym miejscu były płyty styropianowe twarde, piętnastocentymetrowe, a tutaj żeby był bloczek piętnastocentymetrowy i z drugiej strony nawet nie piętnaście, a dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć centymetrów, dwadzieścia pięć centymetrów i w tym momencie nie beton komórkowy, bloczki gazobetonowe. No i w tym momencie S Z dziewięć. S Z dziewięć u mnie, więc wymiana tego na S Z dziewięć to jest tylko i wyłącznie chwila, prawda? Więc kwestia, czy, czy projektować z jednego, czy z drugiego. Zestawienie, jeżeli zrobimy sobie zestawienie komponentów, i tak dostaniemy dokładnie, dokładnie takie samo. Teraz kwestia, kwestia posadzki, czy kwestia stropu. Jeżeli będziemy mieli strop, załóżmy, zrobimy sobie w ten sposób, że sobie to skopiujemy, przejdziemy na górę, może nie do końca profesjonalnie, bo to moglibyśmy sobie zrobić w inny sposób, no ale ok. Mamy bloczek betonowy, bierzemy sobie belkę, która to belka będzie miała wysokość dwudziestu, trzydzieści centymetrów, dwadzieścia pięć, tutaj damy sobie trzydzieści pięć. W tym momencie nasza belka będzie, będzie naszym wieńcem, prawda? Więc tutaj ten wieniec mamy gotowy, z tym, że ten wieniec zrobimy sobie nie z prefabrykatów, tylko Z żelbetu monolitycznego. I dokładnie w taki sam sposób zrobimy sobie warstwę, jeżeli chodzi o strop, który będziemy projektować. Tutaj mamy w tych, w tych, tej podłodze, czy w tych podłogach, które tutaj mamy, mam strop żelbetowy, parkiet, płytki. Wybieram sobie beton i nie prefabrykaty żelbetowe, tylko zmienię sobie na żelbet monolityczny. No, tu mam wełnę mineralną twardą, a ja znowu nie chcę wełny mineralnej twardej. Płyty styropianowe twarde, nie osiem, a pięć centymetrów, mi tyle wystarczy. Folia, beton pięć centymetrów. No i na górze mamy płytki podłogowe. Ale ja z drugiej strony pytanie, czy, czy posadzka właśnie betonowa. A to nie jest ten, ten element. Tutaj mamy, tutaj któryś z tematów był żelbet Ackermann, płytka betonowa czy anhydryt. Ja zakładam, że, że będę to robił anhydrytem i w najprostszej formie zamiast mieć beton, robimy sobie nowy i piszemy sobie posadzka anhydrytowa. Dobra, mamy gotowe. Jedyną rzeczą, której, której w tym momencie nie robimy, której ja w tym momencie sobie nie robię, o, tu mam beton, ja sobie to przerzucę na jasno-niebieski, żebym to widział, że to jest co innego. Jedyną rzeczą, której nie robię, to nie zmieniam w właściwości. Tutaj mamy katalog, który, który daje nam naprawdę bardzo duże możliwości, w dalszej części bardzo dużo informacji. Mi na chwilę obecną, żeby uzyskać tylko i wyłącznie zestawienia i ilości tych elementów do wyceny, nie jest mi to w ogóle potrzebne. Więc w momencie, jeżeli przejdziemy sobie na struktury warstwowe z powrotem i co myśmy to mieli? Myśmy mieli podłogę płytki. Mamy beton, tutaj mamy beton i co my tem posadzka, posadzka anhydrytowa. Ok, opcja, atrybuty elementów, posadzka, posadzka anhydrytowa. Ok. I w tym momencie moje rysowanie wygląda w ten sposób, że ja rysuję od wewnętrznej do wewnętrznej, ale nie tynku, tylko konstrukcji. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Tutaj mamy przekrój, który nam się przy okazji przyda, więc popełnimy taką bardzo piękną rzecz. Przesuniemy sobie przekrój i go otworzymy. Zauważcie w ten sposób, że w tym miejscu pojawiły mi się, pojawiły, pojawiły mi się belki. Prawda? Więc te belki ja je sobie przerzucę na parter. Zostawiam sobie tą wysokość i proszę, one mi się bardzo ładnie pokazały. Z tym, że teraz zmieniam sobie stropy. Strop żelbetowy, parkiet, mam taką sytuację, płytki, mam taką sytuację. Wystarczy, że sobie w tym momencie przesunę Tak, żeby on mi widać kursor, złapał się. Żeby kursor mi się złapał, w tym momencie mam strop żelbetowy, mam gazobeton, mam wszystkie warstwy ładnie pościągane, prawda? Więc tutaj to wszystko mi się bardzo ładnie, bardzo ładnie zagłębia. Czy ja chcę mieć beton, czy ja chcę mieć Ackermana? Jak zauważyliście, jest to kwestia tylko i wyłącznie nazwy. Teraz inaczej się ma sprawa w przypadku fundamentów. Jeżeli ja mam fundamenty, czy jeżeli ja mam e, ściany fundamentowe, e, mogę sobie je skopiować, pyk, mogę sobie je wkleić, prawda? I w tym momencie w sumie jednym, e, jednym ruchem jestem w stanie przełączyć się na ścianę fundamentową. Co mi to daje? No to mi to daje, że, o nie, ten przekrój, dwójeczka, to mi to daje, że już jestem gotowy. Wystarczy, że w tym momencie polecimy sobie tutaj do góry i przypniemy sobie nasz element i już zaczynamy tutaj, zaczynamy się tutaj ładnie, ładnie układać. Zauważcie, że jedyną taką rzeczą, której tutaj, która tutaj nie jest dopilnowana, to nie jest ta szerokość. Tutaj mamy trzydzieści centymetrów, ja akurat zastosowałem dwudziestki piątki, więc w tym momencie trzeba by było, co trzeba by było się rozdzielić i trzeba by było wejść sobie tutaj, edytować zaznaczony profil i ściągnąć sobie po w sumie po, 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 po ściągnąć sobie po te dwa i pół centymetra na, na każdą stronę, czyli dwa przecinek pięć, drugą stronę również dwa przecinek pięć, dwa przecinek pięć czy pięć, trzydzieści, dwadzieścia pięć. Ok. I w tym momencie wszelkiego rodzaju elementy, które tutaj się pojawiają, również powinniśmy sobie tutaj po, pościągać, prawda? Więc najlepiej by było chwycić to wszystko i przesunąć sobie w to miejsce. O, pięknie. To plus to. Pięknie, ładnie. Tak. Ok. Tyle, że ja, ja jeżeli chodzi o, o ocieplenie dołu, ja wolę dziesięć centymetrów. Ok. Wszystko zostawiamy tak jak było. Zachowaj profil, wychodzimy. Już nasz profil mamy zmieniony. Przebuduj z modelu, przebudowane z modelu, mamy gotowe. No i rzeczą, którą, którą teraz sobie możemy w bardzo szybki, bardzo prosty sposób wykonać, to jest wykonanie kolejnej, kolejnej posadzki. I nasza posadzka również ląduje nam na gruncie. Prawda? Mamy nasz element gotowy, mamy naszą posadzkę. Co nam jest tutaj potrzebne? Potrzebujemy, potrzebujemy w tym momencie wiedzieć, że w jako, na jaką głębokość sobie zejdziemy. Podłoga na gruncie, daje, damy sobie płytki. No i mamy warstwy. Mamy warstwy, z, na które sobie wchodzimy. Mamy beton, ja potrzebuję anhydryt pięć centymetrów, bo będę miał ogrzewanie. Mamy folię przeciwwilgociową, żelbet monolityczny, płyty styropianowe twarde. Ja mam zrobione, ja chcę zrobić sobie w taki sposób. Tu mam tu, tu mam tu, nie wiem, tak polecę. Tu mam beton lekki, mam piasek, tu mam żelbet monolityczny piętnaście centymetrów, membrana przeciwwilgociowa jest ok. Dobra. I teraz ja sobie schodzę z tym moim, z tą moją, z tymi moimi ścianami w ten sposób, że schodzę sobie tutaj do, do ocieplenia, do izolacji w sumie, do tej mojej izolacji. Więc zszedłem sobie, jakbyśmy na to nie popatrzyli, zszedłem sobie piętnaście przecinek pięć centymetra. Czyli tutaj wybierając minus piętnaście przecinek pięć centymetra. Dzięki czemu ściany ładnie mi się zejdą, prawda? I w momencie, jeżeli w momencie, jeżeli znowu zapomniałem o tym, w momencie, jeżeli zejdziemy sobie tutaj, mamy naszą izolację i nasza izolacja będzie wyglądała w ten sposób, że gdzie mamy tą linię? Tu mamy tą linię, ją sobie edytujemy, robimy ją sobie krótszą i tak jak tutaj widzicie, to nie do końca, nie do końca jest to linia, prawdziwa grubość linii. To co, to, co widzicie tutaj teraz, to nie jest linia, tylko to jest wypełnienie. No, takie coś, byle jakie, coś cieniutkiego, co tylko i wyłącznie ma, ma sprawić, że będziemy widzieli, e, będziemy widzieli grubość. Ja to sobie akurat w tym momencie poszerzę, żebyśmy widzieli, że coś tam się działo. Czyli zachowaj profil, przejdźmy tu. E, co my tutaj mamy dalej? Przebuduj, przebuduj w modelu. Tu nam się pojawiła w tym momencie nasza folia i ona będzie tutaj kontynuowana, prawda? E, prawdziwa grubość linii. Mamy nasze, mamy nasze linie, mamy nasze elementy. E, I co jeszcze z takich elementów, które nam się tutaj pojawiają? E, po pierwsze, ten element e, jest na zerze, ten element zszedł mi na zero, dlatego że on jest parapet ponad podstawę ściany, a ja chcę parapet ponad kondygnację zero. W nowszych archicadach już jest to automatycznie zrobione. Ok, tu mamy wszystko w porządku. Teraz pilnujemy tego, żebyśmy wszystkie ściany, będąc w trzech wymiarach, żebyśmy wszystkie ściany mieli Żeby one wszystkie były dopasowane w taki sposób, że wyświetlane są nie na wszystkich, tylko na własnej kondygnacji. Dzięki czemu unikny, unikniemy niektórych błędów. Tutaj jeszcze coś dziwnego się nam stało, ale to akurat nie na, nie na te zajęcia. W momencie, jeżeli jesteśmy tutaj, mamy tą piwnicę, czy mamy ten fundament taki, jaki mamy, tu zamiast trzystu dziesięciu dajmy sobie sto osiemdziesiąt. Tu za nisko, za nisko żeśmy poszli. dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Zaraz sobie zobaczymy. O, widać? To już się nam w tym momencie zrobił jakiś ząg. Czyli co? Czyli w tym momencie lecimy tu, lecimy z powrotem. trzysta dziesięć. O, ząg naprawiony. Nie? Kwestia, kwestia ustawienia sobie wysokości. Teraz coś, co, coś, co jeszcze byśmy sobie zrobili, jedną, jedną taką, jedną w sumie ostatnią rzecz. Mamy siatkę, mamy teren, my to zrobimy terenem płaskim. Mamy grunt, mamy przekrój. Co robimy? Bierzemy sobie nasz, nasz gruncik taki, jaki jest, tak jak nam to wszystko się pięknie, ładnie zebrało. Tutaj dajemy sobie minus pięć, żeby to ładnie wyglądało. I teraz tu sto pięćdziesiąt centymetrów. Ważne jest to, a nawet więcej, minus sto osiemdziesiąt. O, no, szalejemy. I teraz wygląda to w ten sposób. Robimy sobie działania na elementach bryłowych, to jest zawsze elementem bazowym. To jest baza. Idziemy sobie na parter i teraz te wszystkie, ten strop, który tutaj jest, będzie operatorem z odejmowaniem do góry. Wykonaj. A te wszystkie ściany, które pojawiają się w trzech wymiarach, to będą nasze elementy, czyli te, te wszystkie ściany będą operatorami, ale już bez odcięcia do góry, tylko odejmowanie. I co nam to w tym momencie daje? W tym momencie lecimy sobie w taki sposób, że na naszym przekroju mamy wszystko pięknie, ładnie, czysto zrobione. Da? Widzimy, że ściany nam zeszły w dół. Czyli to będą też operatory, a to będzie element bazowy. Po wykonaniu odejmowania mamy całą sytuację prostą, ładną, czystą. I to jest generalnie to, co, co musimy sobie zrobić. Tutaj zauważcie, że ja w tym momencie nie zwracam uwagi w ogóle na, na warstwy, nie zwracam uwagi na ściany. A dlaczego? Dlatego, że nie muszę. Zapraszam Was serdecznie do poglądania, poglądania, posłuchania, czyli czy ceramika, czy gazobeton. Zastanawialiście się, czy fundament tradycyjny, czy płyta fundamentowa. W filmie, w filmach wszystko jest ładnie opisane. Co mamy dalej? Archicad i Google Maps. Po co wpisywać lokalizację?
Jeżeli posłuchacie czy pooglądacie teraz tego filmu, który właśnie się, który właśnie przed chwilą stworzyłem, który właśnie się tworzy, zobaczycie, jak wyglądał w słuchawkach. Posłuchajcie, jak to wyglądało. Obejrzyjcie sobie te poprzednie filmy, czyli żelbet Ackermann, anhydryt, gazobeton czy fundament tradycyjny. I zastanówcie się w ten sposób. Ja sobie zrobiłem teraz fundament tradycyjny, a jakby wyglądała, jakby wyglądała według tutaj Was płyta fundamentowa? Zauważcie, podpowiadając, zauważcie, że przy płycie fundamentowej tu byśmy mieli izolację, tu byśmy mieli izolację i tutaj byśmy mieli swoje warstwy, prawda? Więc kwestia chyba tylko i wyłącznie wyregulowania posadzki, wyregulowania sobie, e, zrobienia sobie tego elementu, nie? Kwestia, kwestia pomyślenia, kwestia tego, jak będziecie sobie chcieli nad tym, nad tym wszystkim pomyśleć. E, na kanale znajdziecie e, filmik pod tytułem Wykończenie, wykończenie połaci dachu. E, tam zobaczycie, jak to można, można zrobić. E, zachęcam do wysłuchania takiego krótkiego, troszkę autoreportażu o sobie pod tytułem Praca architekta jest zajebista, bo jest. Architekt naprawdę nie musi robić jednego i tego, tego samego. I jeden z ostatnich filmików, który się pojawił, model z zagłówka w Archicad, również bardzo, bardzo zapraszam do tego, żeby sobie go, żeby sobie go obejrzeć. To tyle, jeżeli chodzi o mnie na dziś. Mam nadzieję, że nie zanudziłem i że nie było to nazbyt szybko, że się coś takiego podobało. W momencie, jeżeli podobają Wam się filmy, zapraszam Was na hashtag archicad na godzinę, tudzież na, na, na filmiki na, na YouTubie. Niekoniecznie muszą być one na Archicadzie, ale bardzo często myślę, że się pojawią. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia.